Wyobraź sobie, że budzisz się rano i dowiadujesz się, że nie możesz już chodzić do szkoły, że twoja praca została zakazana, że nie możesz wyjść na ulicę bez męskiego opiekuna, a jeśli spróbujesz walczyć o swoje prawa, możesz za to zapłacić życiem. To nieodległa historia, to dzieje się teraz. W świecie, w którym każdy mówi o równości i postępie, miliony kobiet w Afganistanie każdego dnia tracą swoje prawa, swoją godność, a czasem nawet życie. W tym kraju kobieta nie jest już obywatelem, jest cieniem, który musi milczeć. Dzisiaj pokażę Ci, jak wygląda rzeczywistość afgańskich kobiet pod rządami terroru. Opowiem Ci o absurdalnych prawach, które im narzucono, ale to nie tylko suche fakty. To historie ludzi, którzy codziennie walczą o prawo do istnienia. Zostań do końca, bo to, co za chwilę usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na świat. W Afganistanie pod rządami talibów kobiety zostały całkowicie odcięte od edukacji na poziomie średnim i wyższym. Po przejęciu władzy w 2021 roku talibowie początkowo twierdzili, że edukacja dla dziewcząt zostanie wznowiona po dostosowaniu programu nauczania do zasad islamu. Jednak zamiast tego w marcu 2022 roku ogłosili, że szkoły średnie dla dziewcząt pozostaną zamknięte. Decyzja ta dotknęła setki tysięcy uczennic. W grudniu 2022 roku talibowie poszli o krok dalej, zakazując kobietom studiowania na uniwersytetach, oficjalnie argumentując to naruszeniem zasad moralnych i islamskich wartości. Jednym z najbardziej drastycznych ograniczeń nałożonych na kobiety w Afganistanie jest zakaz pracy w wielu sektorach, który skutecznie wypchnął je z życia zawodowego i gospodarczego kraju. Talibowie po przejęciu władzy w 2021 roku stopniowo eliminowali kobiety z rynku pracy, najpierw zawieszając ich zatrudnienie, a następnie wprowadzając całkowite zakazy w kluczowych branżach. Nie mogą pracować w administracji publicznej, mediach, edukacji, ani organizacjach pozarządowych, co pozbawiło je głosu i wpływu na społeczeństwo. Nawet w sektorze zdrowotnym ich rola jest ograniczana, a wiele biznesów prowadzonych przez kobiety zostało zamkniętych. Te restrykcje doprowadziły do ekonomicznego uzależnienia kobiet od mężczyzn i pogłębiły kryzys humanitarny w kraju. Jednym z najbardziej widocznych symboli opresji wobec kobiet w Afganistanie jest przymus zakrywania całego ciała, w tym twarzy, poprzez noszenie burki. Choć już wcześniej w niektórych regionach kraju kobiety były do tego zobowiązane, od 2022 roku talibowie oficjalnie wprowadzili nakaz noszenia burki w całym kraju.
Władze argumentują to względami religijnymi i moralnymi, twierdząc, że kobiety muszą zachować skromność zgodnie z ich interpretacją prawa islamskiego. Kobiety muszą nosić burkę, która całkowicie zakrywa ich ciało, w tym twarz. Jedyną dopuszczalną formą odsłonięcia są oczy, często osłonięte dodatkową siateczką. Kobietom nie wolno nosić obcisłych ubrań ani kolorowych strojów, które mogłyby przyciągać uwagę. Talibowie zalecają, aby pozostawały w domach i wychodziły tylko w uzasadnionych przypadkach, najlepiej pod opieką męskiego opiekuna. Mężczyźni, ojcowie, bracia czy mężowie ponoszą odpowiedzialność za przestrzeganie tego prawa przez kobiety. Jeśli zostanie ona przyłapana na nieprzestrzeganiu nakazu, to właśnie mężczyźni z jej rodziny mogą zostać ukarani. Jednym z najbardziej niebezpiecznych zakazów wprowadzonych przez talibów jest zakaz leczenia kobiet przez lekarzy płci męskiej, co dramatycznie ogranicza dostęp do opieki zdrowotnej w Afganistanie. Ponieważ jednocześnie ograniczono edukację i możliwość pracy dla kobiet, liczba lekarek i pielęgniarek gwałtownie spadła, pozostawiając miliony kobiet bez dostępu do podstawowej opieki medycznej. Kobieta może być leczona wyłącznie przez kobietę lekarkę, co w wielu regionach kraju jest praktycznie niemożliwe, ponieważ brakuje specjalistek. W sytuacjach nagłych, nawet jeśli lekarz mężczyzna jest jedyną dostępną osobą, kobiety mogą mieć problemy z uzyskaniem pomocy, co prowadzi do niepotrzebnych zgonów. W niektórych szpitalach obowiązuje zasada, że kobieta musi być przyprowadzona na wizytę przez męskiego opiekuna, co dodatkowo utrudnia leczenie. W Afganistanie pod rządami talibów kobiety nie mogą śpiewać, recytować, ani nawet czytać na głos w miejscach publicznych, ponieważ ich głos jest uznawany za intymny i rzekomo może prowadzić do niemoralnych pokus. To jedno z najbardziej absurdalnych i restrykcyjnych ograniczeń, które dosłownie odbiera kobietom prawo do bycia słyszanymi. Kobiety nie mogą występować publicznie, co oznacza, że śpiewanie na koncertach, recytowanie poezji czy przemawianie na zgromadzeniach jest surowo zabronione. W wielu szkołach dziewczynki nie mogą nawet recytować wierszy czy tekstów na głos, co utrudnia ich edukację i rozwój. W niektórych przypadkach talibowie usuwają kobiece głosy, nawet z nagrań muzycznych i filmów, aby zachować moralność. Zakaz dotyczy również religijnych recytacji, więc kobiety nie mogą publicznie śpiewać nawet pieśni religijnych czy wersów Koranu. Talibowie całkowicie zakazali kobietom korzystania z siłowni, basenów, łaźni publicznych oraz wszelkich innych obiektów sportowych i rekreacyjnych. Oznacza to, że kobiety straciły nie tylko możliwość dbania o swoje zdrowie i kondycję, ale także dostęp do miejsc, które często były jedyną przestrzenią społeczną, gdzie mogły spotykać się z innymi kobietami i czuć się swobodnie. Brak aktywności fizycznej i dostępu do rekreacji Prowadzi do problemów zdrowotnych, takich jak otyłość, choroby serca czy osłabienie organizmu. Dla wielu kobiet siłownie i łaźnie były jedynym miejscem, gdzie mogły czuć się swobodnie i nawiązywać kontakty z innymi. W wielu domach nie ma bieżącej wody, a łaźnie publiczne były jedyną możliwością utrzymania higieny. Ich zamknięcie oznacza dramatyczne pogorszenie warunków życia kobiet. Zakaz ten to kolejny krok w polityce talibów, która ma na celu całkowite usunięcie kobiet z przestrzeni publicznej i zamknięcie ich w domach. W Afganistanie kobiety nie mogą prowadzić samochodów ani żadnych innych pojazdów mechanicznych, co skutecznie odbiera im niezależność i zmusza do całkowitej zależności od mężczyzn. Choć w przeszłości kobiety mogły zdobywać prawo jazdy i poruszać się po miastach, po przejęciu władzy przez talibów całkowicie zakazano im prowadzenia pojazdów, nawet w sytuacjach awaryjnych. Kobietom zabroniono uzyskiwania lub odnawiania prawa jazdy, a te, które już je posiadały, straciły możliwość korzystania z niego. Zakaz dotyczy wszystkich pojazdów, samochodów, motocykli, a nawet rowerów. Kobiety nie mogą samodzielnie podróżować, co oznacza, że zawsze muszą być zależne od męskiego opiekuna, który je zawiezie tam, gdzie potrzebują. W niektórych przypadkach kobiety były karane za łamanie zasad, jeśli zostały przyłapane za kierownicą, a ich rodziny groźbami zmuszano do przestrzegania zakazu. W Afganistanie pod rządami talibów kobietom zakazano nawet wychodzenia na balkony własnych domów. To kolejny krok w kierunku całkowitego usunięcia ich z przestrzeni publicznej i zmuszenia do życia w izolacji. Talibowie twierdzą, że kobiety nie powinny być widziane przez obcych mężczyzn nawet z daleka, dlatego zabroniono im przebywania na balkonach, tarasach i w oknach bez zasłon. Kobiety nie mogą przebywać na balkonach, tarasach, ani wyglądać przez okna, jeśli mogą być zauważone przez osoby spoza rodziny. W niektórych regionach nakazano montowanie zasłon lub desek na balkonach i oknach, aby uniemożliwić kobietom kontakt ze światem zewnętrznym. Osoby łamiące ten zakaz mogą zostać surowo ukarane, w tym nie tylko same kobiety, ale także ich mężowie lub ojcowie. To, co dzieje się w Afganistanie, to nie tylko łamanie praw kobiet, to próba całkowitego wymazania ich z życia publicznego. Zakazy, które dziś omówiliśmy, pokazują brutalną rzeczywistość, w której kobiety tracą podstawowe wolności. Prawo do edukacji, pracy, leczenia, a nawet możliwość przebywania na własnym balkonie. To nie tylko absurdalne restrykcje, ale realne zagrożenie dla ich zdrowia, bezpieczeństwa i przyszłości. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami pełnymi ciekawostek ze świata, subskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych filmów. Dzięki Twojemu wsparciu mogę dalej tworzyć materiały, które otwierają oczy na ważne sprawy i pokazują, jak wygląda życie w różnych zakątkach świata.